Czy wiesz, że w 2024 roku możesz zarobić nawet 40 tysięcy złotych bez zakładania firmy i płacenia ZUS-u? Tak, taką właśnie możliwość daje Ci nierejestrowana działalność gospodarcza, o której dzisiaj porozmawiamy. Z tej strony Jan Brac, to jest kanał BizPlanner o dotacjach i biznesie i dzisiaj omówię ciekawy instrument, który z jednej strony pozwoli na dorobienie do budżetu rodzinnego, a z drugiej sprawdzenie Twojego pomysłu na działalność gospodarczą bez ryzyka i stałych kosztów związanych z ZUS-em. Bardzo dziękuję Ci, że jesteś ze mną i z tej okazji mam dla Ciebie prezent. Na samym końcu filmu powiem, co możesz zrobić, żeby otrzymać ode mnie darmowego e-booka o dotacjach na start firmy w 2024 roku. Nie wiem, czy wiesz, ale jest to możliwość ubiegania się nawet o 150 tysięcy złotych bezzwrotnej dotacji. Działalność nierejestrowana to taka quasi firma, którą możesz prowadzić bez rejestracji w zamian za odprowadzenie raz w roku podatku. Jeżeli zdecydujesz się na taką formę, nie będziesz musiał ani rejestrować firmy w CEIDG, ani rejestrować się w ZUS-ie i tym samym płacić składek zdrowotnych czy społecznych.
To mi się podoba. O to chodzi.
Ten instrument przysługuje zarówno osobom pracującym, emerytom, czyli osobom biernym zawodowo, jak i osobom bezrobotnym. Natomiast o bezrobotnych jeszcze coś Ci dopowiem, bo nie wszystkie techniczne aspekty tej formy prowadzenia działalności znajdują swoje miejsce w przypadku osób bezrobotnych. Ale to za chwilę. Odgórnym limitem, który dotyczy działalności nierejestrowanej, jest maksymalny pułap przychodu. Nie mylmy tego z dochodem. Przychodu, który możesz uzyskać w danym miesiącu. Na chwilę obecną wynosi on aż 75% minimalnego wynagrodzenia, które panuje w gospodarce, a są także plany, żeby zwiększyć ten limit, natomiast nie jest to jeszcze potwierdzone. Do końca czerwca 2024 roku będziecie mogli dorobić z działalności nierejestrowanej miesięcznie 3181 zł i 50 groszy. Natomiast od lipca ten limit wzrośnie do 3225 zł miesięcznie. Jest to związane ze wzrostem minimalnego wynagrodzenia, które panuje w gospodarce. Natomiast jeżeli jesteś osobą bezrobotną, dodatkowo rejestrującą się w Urzędzie Pracy, ten limit 75% nie będzie Cię dotyczył i już tłumaczę dlaczego. Jako osoby bezrobotne zarejestrowane w Urzędzie Pracy nie możecie osiągać przychodu z pracy niezarobkowej powyżej 50% minimalnego wynagrodzenia. Oprócz przychodów z dywidend, najmów, także działalność nierejestrowana jest w tej kategorii. Więc pomimo, że przepisy odgórne zmieniły się co do działalności nierejestrowanej, to trzeba nałożyć na to filtr, który dotyczy osób bezrobotnych zarejestrowanych w PUP-ie, czyli nie zarobisz więcej niż 50% minimalnego wynagrodzenia. Prowadząc działalność nierejestrowaną, Podatek rocznie zapłacisz od dochodu, czyli przychodu pomniejszonego o koszty. Niemniej jednak nie możesz przekroczyć limitu miesięcznego związanego z przychodami. I pomimo, że Twoja działalność gospodarcza nie przynosi dużej rentowności, ale jeżeli jedno zamówienie nawet z niewielką marżą 10-15% przekroczy progi, o których powiedziałem wcześniej, musisz w ciągu 7 dni zarejestrować działalność gospodarczą. Często pytacie mnie, czy jeżeli prowadziliście kiedyś działalność gospodarczą, to możecie skorzystać z działalności nierejestrowanej, żeby sprawdzić nowy pomysł na biznes. Tak, ale. No właśnie to ale dotyczy okresu poprzedzającego zamknięcie firmy i założenie nowej, nierejestrowanej działalności gospodarczej. Możesz skorzystać z działalności nierejestrowanej tylko w przypadku, jeżeli Twoja poprzednia firma była zamknięta co najmniej 60 miesięcy przed rozpoczęciem osiągania przychodów działalności nierejestrowanej. To bardzo ważny wymóg. Jakie będziesz miał obowiązki przy działalności nierejestrowanej? Oczywiście musisz prowadzić wykaz przychodów, z którego będzie jasno wynikało, że nie przekroczyłeś miesięcznie dopuszczonego limitu. Jeżeli w swojej działalności gospodarczej spotkasz kontrahenta, który będzie prosił Cię o wystawienie rachunku lub faktury, jesteś zobowiązany do jej wystawienia. Natomiast uspokajam Cię, fakturę i rachunek możesz wystawić przy działalności nierejestrowanej, także jeżeli nie jesteś czynnym płatnikiem VAT. Co więcej, pomimo że działalność nierejestrowana nie jest wbita do CEIDG, to musisz przestrzegać wszystkich przepisów prawa. Działalność musi być z nim zgodna, czyli zarówno przepisy dotyczące RODO, praw konsumentów, zwrotów czy VAT-u, bo też działalność nierejestrowana może być na VAT-ie, musi być wypełniona przez Twoją nierejestrowaną firmę. Działalność nierejestrowana jest świetnym instrumentem, który sprawdza się bardziej w branżach handlowych, ewentualnie produkcyjnych. Natomiast w przypadku działalności usługowych jest dopuszczona, ale. No właśnie to ale dotyczy tego, że przy obecnych interpretacjach ZUS-u jest to umowa quasi zlecenia, gdzie zobowiązuje się do wykonania określonej usługi dla określonej osoby lub podmiotu. I w tym wypadku jako zleceniobiorca powinieneś być zarejestrowany, zgłoszony do ZUS-u i opłacać ZUS za siebie. Jeżeli nie jesteś osobą zarejestrowaną w Urzędzie Pracy, no to i stanowi to pewnego rodzaju minus dla Twojej działalności i aktywności biznesowej. Natomiast szczególnie osoby bezrobotne muszą uważać przy prowadzeniu działalności usługowych. W momencie, kiedy taką działalność byś prowadziła albo prowadził i uzyskałbyś przychód, to musisz zgłosić się do ZUS i ubezpieczyć się. I w tym samym momencie tracisz status osoby bezrobotnej. Co do zasady, działalność nierejestrowana nie wyklucza Cię z ubiegania się o dotację na założenie działalności gospodarczej. Czyli możesz przetestować sobie swój pomysł na biznes, a w momencie, kiedy będziesz widział, że przychody rosną z miesiąca na miesiąc i zbliżają się do limitu, warto pomyśleć o ubieganiu się o dotację. Musisz pamiętać, że dotację na założenie działalności gospodarczej musisz uzyskać przed jej rejestracją, czyli w momencie, kiedy byś przekroczył limit, który jest dopuszczony przez działalność nierejestrowaną, tracisz możliwość ubiegania się nawet o 150 tysięcy złotych w 2024 roku. Jeżeli jesteś zainteresowany informacjami na temat dotacji, obejrzyj moje filmy, które są dostępne na tym kanale. Tak więc rozwijając działalność nierejestrowaną, możesz myśleć o ubieganiu się o dotację. Oczywiście bardzo często pytacie, czy dotacja jest na działalność nierejestrowaną. Nie. Dotacje na założenie działalności gospodarczej są na te biznesy, które będą widniały w CEIDG. Natomiast prowadząc działalność nierejestrowaną, wciąż możecie ubiegać się o dotację. Tylko pamiętajcie, jeszcze raz, najpierw otrzymujecie dotację, a potem zakładacie firmę. Jak sami widzicie, działalność nierejestrowana daje Ci szerokie możliwości sprawdzenia pomysłu na biznes, dorobienia do rodzinnego budżetu, a także rozwijania swojej przedsiębiorczości z wykorzystaniem dotacji. I właśnie o tych dotacjach chciałbym powiedzieć więcej. Dziękuję, że zostałeś ze mną do końca i z tej okazji przewidziałem dla Ciebie prezent. Skomentuj ten film słowem dotacja, a następnie napisz, jaką działalność gospodarczą chciałbyś otworzyć. Każda osoba, która skomentuje w ten sposób, otrzyma ode mnie dostęp do darmowego e-booka o dotacjach na 2024 rok. Mam też gorącą prośbę. Proszę o łapki w górę, subskrypcję, zapisywanie i rozpowszechnianie tych treści. Nie wiem dlaczego wciąż ponad 90% osób, która komentuje, lajkuje treści, które przygotowywuję, wciąż nie subskrybuje mojego kanału. To duży błąd. Zrób to i bądź na bieżąco o dotacjach i ciekawych informacjach biznesowych, które pomogą rozwijać Twoją inicjatywę. To był Jan Brac, kanał BizPlanner. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!